No ta, nie no, spoko, jasne, nie? Tylko że no najpierw musisz być tym dziadem takim, który coś tam osiągnął, czy coś tam kiedyś, nie? W sensie nie możesz być... W sensie nie możesz być dziadem, który nic nie osiągnął, bo tak to no to tam nie, raczej ci nie zapłacą miliardów, tak mi się wydaje przynajmniej. Jak tam serducho? Mm, no trochę się poprawiło, rewelacji nie ma, ale żyję, więc jest dobrze. Lepiej żyć i mieć się tak jak ja się mam, niż nie żyć i w ogóle.
Widzę, że wraca mój ulubiony dowódca. Zaczynamy? To maleństwo jeszcze ci się przyda.
Murloki, murloki.
Zobaczysz. Powodzenia w walce.
Jakąś specjalną dietę w hechła, co? A jakaś specjalna dieta? Ała, wjechała, kurwa, zajebałem się o szafkę. E, nie, nie, znaczy wiesz, po prostu żrem zdrowo, nie?
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Ale nie ma w moim żarciu zdrowo niczego za specjalnie super, hiper ciekawego, więc to po prostu takie jest, bo jest. Mm. Kubełki z K F C i te sprawy. No kubełek z K F C, no to wiadomo, zdrowe, bo drób. Przecież drób jest zdrowy, bardziej od wołowiny czy wieprzowiny, no chopie.
Popatrz no, jak się wszyscy tłuką.
Co ty? Nie wisz? No i co ja tu sprzedaję? W sumie nie zauważyłem tego. Też bym go kupił. Eee, tak. Okay. Niby tak, ale jest też ten ziomek, co robił wczoraj wypo... W, co? Co robił wczoraj wypożyczone Lambo? Rozbił. Aha, rozbił. Jest ten ziomek, co rozbił wczoraj wypożyczone Lambo? Kupili go, bo wydaje się, że ma potencjał i dają mu dużo pieniędzy za siedzenie na dupie. A to nie wiem, o co chodzi. Ciężko mi w tematach, o których pojęcia nie mam, mówić cokolwiek.
Popatrz no, jak się wszyscy tłuką.
Ja nie. Dobra, zróbmy tak.
Świetne zagranie.
Zróbmy tak, zróbmy tak, zróbmy tak.
Ciekawe, jak to się dalej potoczy.
Będzie co będzie. Gitara i rolek. Ro, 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 ro. Pyku, pyku. Dobre murloczki, dobre. Nikt nie idzie w murloczki, pięknie. A ten idzie. A, ale ten to za chwilę przegra. Spoko, loko, z bondem.
W skrócie chłopak ma dwadzieścia lat i ma potencjał. Przez dwa lata rozegrał w podstawowym składzie jeden mecz, a zarabia w cholerę i się rozwalił w pożyczonym Lambo. Aha. No to nie wiem. No to może jacyś specjaliści, super, hiper dobrzy, do, dobrzy analitycy stwierdzili, że nie wiem, nie mają co robić z pieniędzmi albo coś w tym stylu.
Dasz sobie radę. Masz dużą przewagę.
No ciężko mi powiedzieć. Nie znam się na tym w ogóle. Ale pogratulować, pogratulować. Jaki ród krasnoludów wygrał wojnę trzech młotów? Miedziobrodych, krwawych młotów Czarnej Góry. Wojna trzech młotów. Miedziobrodzi. Czyli Bronzebeard, nie? Krwawe młoty Bloodhammer. W ogóle takiej nie kojarzę.
Naprawdę dobrze ci idzie.
I Black Rock. O panie, donejcik wjechał. Nie, subskrypcja, a ja nieprzygotowany. Już czytam, tylko se kupię tego ziomka tu zagram.
Dobrze będzie zobaczyć ich wszystkich w akcji.
Dzień dobry, Jacku, witam cię bardzo serdecznie w gronie subskryberów i dziękuję ci bardzo również serdecznie za jedenaście miesięcy wspólnego wspierania mego kanału. I zachęcam cię do pozostania na kolejne jedenaście miesięcy. Nie wiem, dlaczego pokazuję zero, ale chodzi mi o jedenaście. Welcome to the family. Eee, dobrze, gratuluję dobrej odpowiedzi. A to ja jakieś udzieliłem? Kurwa, to nawet nie wiem. Ale możesz zobaczyć fotki, bo samochód zmasakrowany, ale obaj kierowcy bez szwanku wyszli. No ale po co mi fotki z zniszczonego Lamborghini?
Dasz sobie radę. Masz dużą przewagę.
Co mnie to obchodzi? Wiesz, widziałem już nieraz zniszczony samochód i nie wydaje mi się, żeby ten się różnił jakoś super specjalnie interesująco ciekawe. Chyba że pod kątem bezpieczeństwa tego, jakie ten, jak można się rozwalić Lambo i przeżyć. Może na zniszczone sobie jakoś zarobisz. Czy ty próbujesz insynuować, bardzo cię ja przepraszam, że sobie nie zarobię na niezniszczone? Co, myślisz, że mnie nie będzie stać? Że ja, i że ja se nie ku...
Twoi przeciwnicy pokazali, co potrafią.
Challenge accepted, gnoju. Zobaczymy. Daj mi trzysta lat i zobaczysz. Będzie takie insynuacje tutaj insynuował. No mech.
Może nie jest to najsilniejszy stronnik, ale da z siebie wszystko.
Se murloka musiałem kupić. Bo nie wytrzymię. Po prostu. Mamy czterdzieści życia. Walczymy na Iserę, która coś tam wygrała. Hmm, bo jak sprzedam to, to nie kupię tego. Dobra. Poczekamy. Będę odważny. Nie, nie insynuuję, ja to mówię. trzysta lat i Lambo moje. Hopie.
O, proszę, akurat. Wygraj Porsche Macan. Ty właśnie, ostatnio mi się spodobał Cayman. Ile kosztuje Cayman? Dzisiaj tak jechałem za Caymanem przez piętnaście minut.
Wszyscy mają cię na celowniku. Uważaj!
Tak patrzę, mówię, kurde, fajnie to wygląda. Nawet bardziej od jedenastki mi się podoba. Porsche. Caymane. Rok produkcji, no nie wiem, dwa piętnaście, dwa siedemnaście. Trzy ogłoszenia. No różne są ceny, muszę przyznać. Tu jest na przykład sto osiemdziesiąt tysięcy, tu jest dwieście dziesięć, a tu jest czterysta pięćdziesiąt. Au. A tak jest sto osiemdziesiąt, ale to chyba nie jest to, co mi się podobało.
Pamiętaj, co się nie zabije, to cię wzmocni.
A, no i sprawa rozwiązana. A nie, to jest to, co mi się podobało. Ale jakieś trochę takie inne. Musiała być jakaś inna wersja. Hmm. O, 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 o.
Też mi się nie podoba.
Bum, bum, bum.
Masz tu trochę złota za fatygę.
Dobra, robimy tak. Ale takie fajne, nie? Patrzcie. Tylko to nie jest... Chyba tam to było inne. No nie, no było inne na pewno. Ale kupić sobie takie Porsche. Streamer kupił Porsche. Za pieniądze z donate'ów. O. Za trzy lata kupić. No nie no, za trzy lata to buduję willę nad Bałtykiem, więc nie, nie, nie da rady. Zagadka z WoWa. Kto był najsilniejszym przyjacielem Durotana? Ner'zhul, Blackhand, Gul'dan, o, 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 Ogrim.
Świetnie sobie radzisz.
No Ogrim. Gul'dan na pewno nie. Ner'zhul też nie. Blackhand. Blackhand. Blackhand chyba też nie. No Ogrim tak bym stawiał. Tu, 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 tu. Nie, przegrałem to. Dobrze. Ha! Ma się tą wiedzę na temat WoWa.
Witaj ponownie. Jak ci się wiedzie?
Kupić to nie problem, utrzymać już tak. A co jest w utrzymaniu ciężkiego? Tak z czystej ino ciekawości się spytam.
O, masz trójkę. Oto i twoja nagroda.
Ty, gdzie?
Dobrze będzie zobaczyć ich wszystkich w akcji.
A, tu. Hmm. To wezmę. Może jednak powinienem się wylewelować i odkrywać szóstkę już. Takie.
To możemy sprzedać. To też. To kupić, to zagrać, to zagrać. A, chwilę, bo ja mam tu za dużo tych ziomków. Dobra, to się na razie wstrzymam z dogrywaniem kolejnych. Niech będzie. Zobaczymy. To jest łatwe. Orgrimmar jest w Duratorze. A, faktycznie. Ha, no tak. Serwis. No i co? Serwis.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
<laughs> Świetna odpowiedź. Serwis. Ale... A se? Nie no, a jak serwis? No serwis. Serwus. Siema, jestem serwus. Nerwus. Ty, ja to wygram. Ja to wygram. Ja to wygrałem. Uuu, nagi.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Nieźle se radzisz, ziomie. Nie, nie bardzo chyba. O, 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 o. Skipnę tego buffa, bo nie mam innego pomysłu, jak to rozwiązać. Ty, a może zróbmy tak w sumie. Weźmy to, sprzedajmy, to upgrade'nijmy, to zbufujmy. No i gówno, nie ma niczego fajnego. Weźmy Maxna. I co, to sprzedajemy? Nie, to frizujemy. Na razie przytrzymamy, w następnej to sprzedamy, kupimy to, zagramy to. No coś tędy. Ale nie jest zbyt super, hiper dobrze. Dawno nie słyszałem rapującego Matiego, nie podpuszczam. Ziemio ojczysta moja, ty jesteś jak... Nie, sorry, nie dzisiaj. Jak książę Arthas nazwał swojego konia? O Boże, wiem po angielsku, ale nie wiem jak co znaczy po polsku. Niezwyciężony, niepokonany, nieugięty, uświęcony. Invi invisible, ale... Infis... Nie, in, nie, nie invisible, bo to nie, nie, niewidzialny. Eee... A możesz napisać odpowiedzi po angielsku? Chyba niezwyciężony. Tak mi się wydaje.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Tak, inv invincible, o no. Niezniszczalny. Co kurwa?
Invincible. No, niezwyciężony, mówiłem. Dobrze powiedziałem. Invincible to nie jest niezniszczalny, tylko niezwyciężony. Czyli dobrze powiedziałem, tak? No. Widzicie, jaki jestem, kurde, super, hiper ogar? Pamiętam jak dzisiaj. Byliśmy na rajdzie, na Lich Kingu. I wypadł mi ten mount i go wygrałem. I powiedziałem do ziomka, a dobra, wypadnie jeszcze nie raz, weź se, bo tobie bardziej zależy. I już nigdy go kurwa nie zobaczyłem. Nigdy! Tylko u innych. Oczywiście. O, mordeczko ty moja kochana. Daj mi siebie samego rana, mordeczko moja kochana. Zrobię ci... Coś tam zrobię. O, imba, tylko nie mam brana. Nie mam brana, na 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 na. Ile mam tych sześciu chłopów, ta? Chyba że sflipuję ten stół? Nie, no bez sensu. Chociaż z drugiej strony gram na... Gram na typa, co jest A F K. To może i mogłem poczekać. No nie wiem, może w sumie faktycznie to było zbyt ten... Dasz mi bańkę na lotto. E, na Lambo. Ja bym chyba nie chciał. Zastanawiam się nad tym Lambo, nie? Bo ogólnie jestem zwolennikiem wyznaczania sobie celów. Wtedy człowiek tak lepiej pracuje i tak myślałem właśnie, żeby sobie wyznaczyć cel motoryzacyjny na Lamborghini Aventador. Ale tak kurwa sobie myślę, że to jest mega niepraktyczne. Ten samochód jest kurwa drogi, utrzymaniu jak jasna cholera. Jeździć się tym nie da komfortowo.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Zaparkować tym bardziej, bo strach gdzieś to zostawić. Tak stwierdziłem, że chyba jednak nie. Nie wiem. Ja tak miałem z mountem tak zwanym RAM. Wydropiłem od razu po patchu, mogłem sprzedać za paręset euro, ale stwierdziłem, wezmę sobie znowu poleci. Ale stwierdziłem, wezmę sobie znów poleci. A to nie lepiej było sprzedać, jak miał ci znowu polecieć? Wtedy będziesz mógł sobie postawić kolejny cel, utrzymać Lambo. Ale tu nie chodzi o, wiesz, finanse, że nie, nie będę miał siana, tylko problematyczność utrzymania tego auta.
Naprawdę dobrze ci idzie.
O, takiego biorę. O, takiego nie biorę.
O, gites, majonez. Tego bierę.
Właśnie tego było ci potrzeba.
Tego zagrywam. Nie dostaję nic. Chwila. No, trudno się mówi. No, trudno się mówi. Teoretycznie można by go wziąć, puścić tutaj bez buffa. Niech będzie tak. Weź takie Lambo i wjedź w dziurę albo na wyższy krawężnik. Stary, ja Camaro na wyższy krawężnik nie wjeżdżam. Znaczy na żaden krawężnik nie wjeżdżam. To dopiero Lambo, Lamborghini. To zresztą drogę też chuj. Nie wiem. B M W M osiem jest zajebiste. Albo Mercedes S A M G. Tylko ten Mercedes S to, to, to też tam chyba milion dwieście, nie? dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent na wina. Mordeczko, witam wineczka. A jak z progami zwalniającymi Camaro? Zwalniają. Potwierdzam. Hamujesz, wjeżdżasz na próg i dopiero. Perfekto. No, chyba Rat King odpadł. Czy ktoś ma jakieś git pomysły na emotki, mordeczki?
Naprawdę dobrze ci idzie.
Bo będziemy gdzieś tam ten, ogarniać tematex. A, a, a. A, bo to w sumie wszystko prawie złote.
Jesteś o stronnika do tyłu i o złoto do przodu.
Hmm.
No Poison mógłby być git. A dobra, zostawmy to tak na razie. Czy my to jeszcze przestawić możemy? Możemy. Będzie tak. O. Emotka ze wściekłym garoszem? A co to ma wspólnego ze mną? Jak sobie kupisz to Lambo i ci się znudzi, to będzie na giveaway na streamie. Tak. Tylko będziesz musiał sobie podatek zapłacić, nie? Tak ze sto tysięcy, czy tam dwieście. Więc jak wygrasz, to przygotuj drobne. Chopaczy. Trochę mnie ta prowokacja trzeba martwić. Na szczęście poza prowokacją jest tylko jeden inny argument. Uh-oh. Uh-oh. A nie, cofam. Brak O. Spoko, to tylko dwa procent. Wydaje mi się, że dziesięć albo dwadzieścia, ale może też się mylę.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Twoi stronnicy samotni jak ty pokazali, co potrafią. Twoi stronnicy samotni jak ty pokazali, że nie umie. Jo. Umieją, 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 umieją. Coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Bum szakalaka. Nakręcę ci film na YouTube'a. Może emotka z tobą na tle czerwonego Lambo. Ziom, emotka to dwadzieścia osiem na dwadzieścia osiem piksele. Emotka mnie to już jest duży sukces. Na tle to jest bardzo duży sukces. Samochodu to jest gigantyczny sukces. A żeby jeszcze dało się rozpoznać, że to jest Lambo, to chłopie. Plus jakiego czerwonego? Lambo to żółte albo zielone. O proszę, to jest moje przyszłe samo-, mój przyszły samochodzik. Mm. Mateusz jest najlepszym streamerem i kropka. Mało tego, najpiękniejszy, najinte-, najinteligentniejszy, najlepszy, najbardziej skromny i z największym poczuciem humoru. Kolor jak Kawasaki. Haciu!
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej. Konkretna będzie ta twoja armia.
Co ja wam poradzę?
Dobra, nabufowałem ten stół jak wielkie napyziałe murloki. I najgrubszy. Ty wcale nie. Jest na pewno streamer, który jest gru-, High Style na przykład. Jest grubszy na przykład ode mnie. Albo kto jeszcze tam jest grubszy? Kurde, poza H S-em to już będzie mało osób. Bonkol, o, proszę. Nie, jestem najgrubszy. Właśnie obejrzałem gierki z Demon Hunterem na YouTubeku, bardzo fajny i w ogóle nowy format nagrywania deków na plus. No to polecam ci jutrzejszy odcinek, zobaczysz, jakie zajebiste gierki nagrałem. Hopie, no tak się przy nich cieszyłem, że aż się popłakałem i poszedłem na spacer jak, po tym jak skończyłem. Pokażesz konto z I H. Z Idle Heroes? Ja się na nie nie logowałem z pół roku, to chyba nie ma większej potrzeby. Ale Bonkol to mój sąsiad, wspiera brać górniczą. No wspiera, wspiera! Je, tam kluski śląskie i roladę z ogórkiem kiszonym. Mm. I bęben rośnie, chłopaki. I się tam nie dajcie ten, że, że w kamerce niby nie widać.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Widać, widać. Ja to szczupły jestem i smukły i piękny i w ogóle. Ale oni to tłuścioszki.
Śmiało, wynajmij sobie któregoś.
Tylko nie mówcie H S-owi, że tak powiedziałem, bo, bo się obrazi. Bo ja coś to taki delikatny chłopiec. Naprawdę. Pam, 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 pam. Pam. Mam tak samo jak ty stado murloków i dwa na ręce. O, właśnie, modra kapusta, no. Nigdy nie wiedziałem, co to jest modra kapusta. Skiszona, czy konserwowa, czy jakaś tam inna kapusta. Le. Jak można jeść kapustę? Kto je kapustę, ten ma rozum krótki. Przedstawiamy punkty kanału. Zdobywaj punkty kanału, otrzymuj nagrody. Odblokuj losową emotkę. Modyfikuj jedną emotkę. Wybierz emotkę do odblokowania. Kurde, ale fajne zabawki. Co za te punkty kanału można zrobić, żeby to było cool, epickie, fajne i zaje fajne?
Zobaczmy, czy uda ci się utrzymać prowadzenie.
Ja nie wiem, szczerze powiedziawszy. Wydaje mi się to takie trochę... Fikołka, ta. Ja to się mogę co najwyżej przeturlać, mój przyjacielu. O nie, Unstable Ghoul to jest karta, którą ja wygrałem z poprzednim takim ziomkiem, który grał murlokami, które miały Divine Shield, ale on chyba ze mną nie wygra, bo on chyba przegrywa. Mam sto procent na win winka.
O, perfekcyjnie, perfekcyjnie. Jakiś giveaway jakby będziesz miał do rozdania. Stary, jak ja mam coś do rozdania, to chowam pod pazuchę i uciekam. Myślisz, że będę rozdawał? <laughs> Co ty?